Witam Was w pierwszym odcinku serii The Best Driver on the Road. Zapraszam.
Ty, co ty robisz? A czy... Ale te... <laughs> Twerka wali. <laughs> Ale twerka wali.
O!
Oj!
Ale ja już jadę.
Ale muszę zjechać gdzieś, bo korek zrobię znowu.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Ale ja już jadę.
Oła! Już mam siedem procent.
Skręć w prawo.
<laughs>
<laughs> I widziałem, jak w ciebie wjechał. Walnąłem w siebie. Przyczepa u mnie ci zaczyna latać.
Ło! Było prawie idealnie. Jeb go! Oj! Wiatr!
Poczekaj.
No se powiszę.
No wciul. A jesteś niebieski. O kurde! A! A! Zaatakował mnie! Ach.
Nie, nie.
On mnie zaatakował!
Oj, nie zmieszczę się po prawo. <laughs> Chciałem ten, pasem dla inwalidów przejechać, ale zobaczyłem, że karetka stoi. No co ty? <laughs> No i żebym przydzwonił mu w dupę.
A on mnie zaatakował! Ty to widziałeś?
No to patera. O, bliet. Bliet. Oj.
Mówiłeś!
No i po sprawie. Czemu ja mam czterysta trzydzieści, jadę dalej od ciebie? <laughs> To widzę.
O kurde, ja tu muszę skręcić! W policję! O kurde! O, o!